Z Ewangelii według świętego Jana. Rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Bardzo pięknie jest, kiedy syn może powiedzieć do swojej matki niewiasto. To po pierwsze znaczy, że wszedł z nią w bardzo dojrzałą relację. Relację dwóch dojrzałych osób, które znają pełnię swojego człowieczeństwa i tą pełnię swojego człowieczeństwa szanują. Kiedy Jezus mówi do swojej mamy niewiasto, to tak jakby chciał jej powiedzieć, że jej godność wynika z bardzo wielu różnych wątków. Nie tylko z faktu, że jest matką, ale także z tego, że jest osobą, że jako osoba jest piękna. Wreszcie, kiedy mówi do niej niewiasto, to pokazuje jej, że ona włącza się w całą procesję pięknych niewiast Starego Testamentu, w cały katalog kobiet, którymi Bóg się zachwycił. I że w związku z tym jest ona piękna sama w sobie. Zobaczyć coś takiego w swojej mamie, to znaczy nabrać do niej takiego dojrzałego, pięknego dystansu. Jezus to potrafił i Maryja potrafiła to wobec swojego syna. Nabrać wobec niego takiego dystansu, by w pewnym momencie uznać go za swojego Pana i Boga, za swojego nauczyciela, przewodnika, mistrza, nie tylko za miłość swojego życia, ale także za sens, wypełnienie swojego osobowego życia. Do zobaczenia jutro.